Będziesz...
Gejem.
Jak nie pokażesz doktoratu, to będziesz gejem, czaisz?
Albo jesteś gejem, albo jesteś gejem, no kurwa, wybieraj.
A jak jestem gejem, jestem gejem, to wtedy?
Kurwa, problem.
Ty jesteś gejem.
Dwie pigułki, jesteś gejem, albo jesteś gejem, weź coś z tym zrób.
Więc oba.
Będziesz gejem do kwadratu!
Co ty wysyłasz, zboczeńcu?
<laughs> No nie!
Co jest?
A co wysyłasz?
Yy, lisa, o co ci chodzi? Ja listę wysłałem. <laughs> Co ty wysyłasz?
No ty wysyłasz!
Co ty wysyłasz? Magister doktoratu, Gabi, oto przykładowy wzór dyplomu magistra. <laughs> Uniwersytet X Y Z, Wydział Nauk Społecznych, dyplom magistra. Niniejszym zaświadczam, że Jan Kowal z dnia dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ukończył studia drugiego stopnia na kierunku psychologia. Podpisy: dziekan Wydziału Nauk Społecznych, rektor Uniwersytetu X Y Z.
Wierzysz mi teraz?
Ej, szczerze, to ci wierzę, nie? Ej, szczerze.
Idę do niego dzwonić.
Krystian poszedł srać.
Halo, ja słyszałem, że pan sra.
Czarny dym śmieci czas, krzyk i lament mych kamratów
Chodź, masz żadnych
A ogniem katów, ktoś u światu złość.
przerywany
Tufy nam powiało, a w piratom mordę wiało. No nie, zboczeniec.
Fortnite? Fortnite?
Wypędzić cienie.
Chodzi o ruchanie.
Kancelujcie Pyko z, y, na, na Twitterze za wybimbonowanie wy... Wy... Wybimbonowanie, wybuchanie, wydumanie nie mnie, a ja nie wiem o tym, ale Michał powiedział, że się zrobił, więc mu chyba nie wiesz. Bo raz, bo ra, po raz trzy na tym profilu, iż ponieważ nie chce mnie obserwować za mój content. Szador śmieje się z nie, niepełnosprawnych. Mnie Gabistę u Twitter. Kancelujcie. Kancelujcie Michała na X X X Tentację zapisanie o surówkach. Kancelujcie C J na Twitterze, bo używa konta jako kondoma. Kancelujcie Gzymyksa za zrobienie tweeta z kancelowaniem mnie za to, że zrobiłem tweeta. O nim, że chciał zrobić tweeta, choć w ostateczności nie zrobił tweeta. Kancelujcie Michała na ćwierkaczu za to, że chce zrobić tweeta. Kanceluj Shadora na, twi- na ćwierkaczu, ponieważ jest i ci osoba <laughs> oznaczona to nie jest Shador. Shador to Kasper trzydzieści dziewięć. I do tego pedofil nekrofil, aha. I do tego, i do tego sadystą. Twitter, kancelujcie Małgorzatę na Twitterze. Nie lubi lizaków pomarańczowych oraz cytrynowych, że takie coś ma prawo grać w wyborach Demaruru. Demaruru. No czekaj, piszę ci Twittera, no. Posta ci, pi- no posta ci piszę. Posta... <laughs> Piszę R P, zostaw mnie. No jak mi uderzy tym mionek. No co za...
Kurwa, bo
No nie, no co on tu robi, Gabi?
Uciekam, uciekam.
To uciekł, ale uciekłaś? No lepiej napisałem Better Beat.
Była najlepsza, kurde.
Better Beat.
Better Beat Wins.
I teraz ty.
Dalej.
Czemu?
<laughs>